Witam Was serdecznie. W tym odcinku zagramy sobie w WorldBoxa. Jest to symulator bycia Bogiem. Co przez to mam na myśli? A na przykład y, możemy tutaj y, stworzyć y, jeziorko. Y, proszę, ono się napełni wodą. Możemy na przykład zrzucić bombę atomową y, pośrodku Polski. Możemy zespałnić y, miliony owiec. Y, tak. Więc w tej grze praktycznie możemy wszystko. Ogranicza nas tylko nasza choroba psychi... Y, wyobraźnia. Y, tak, wyobraźnia. Dobra, tyle gadania. Y, zaczynajmy. Stwórzmy może ludzi na terenach Polski. Tak będzie najlepiej. Y, powstało nam królestwo. O Boże. Zmienimy nazwę tego królestwa na Polska, a stolica to oczywiście będzie Toruń. A co, a co, myśleliście, że Warszawa? E, nie, Toruń będzie stolicą. E, tak o. I zobaczmy, jak nasza Polska będzie się rozwijała. Póki co populacja Polski to trzy osoby, bardzo mało. Polacy posługują się językiem nie jakimś tam dadagago, tylko językiem polskim, oczywiście. Kulturę będą mieli Słowian. Nasza Polska, w sumie to Toruń, się bardzo pięknie rozwija. Na drugim brzegu Wisły powstała chyba szkoła czy uniwersytet, a na wschodzie Torunia rozwija się osiedle. Pięć namiotów i jeden dom. Co za metropolia. Tutaj jeszcze powstała farma i tutaj jest budowana, tak, została wybudowana kopalnia. Przyniesie to Toruniowi bogactwa. Oby. O, nawet port powstał. O, mamy, mamy nową wioskę. To będzie, nie wiem, Wilno. Po prostu uznajmy, że na tym świecie Wilno leży w tym oto miejscu. A Toruń jest tak wielki jak cała Polska. Powstały nawet dwie religie, Sasa i Gonado. Ciekawe, która religia będzie tą dominującą pod koniec tego odcinka. Tutaj powstała kolejna osada. To będzie Berlin. Populacja wzrasta. Toruń ma ponad dwieście mieszkańców. Dwie trzecie całej Polski żyje w Toruniu.
W końcu. W Polsce mieszka tysiąc mieszkańców. Cudownie. Trochę czasu minęło. Dominującą religią w Polsce jest Sasa. Dynastia, która rządzi w Polsce, to Wejbrok-Kchelp. Ciekawa nazwa dla dynastii. I co? W Polsce jest po prostu znakomicie. Gospodarka się rozwija, populacja wzrasta, nowe miejsca pracy, żyć nie umierać. Co może pójść nie tak? Oho, zaczęła się rewolucja. Rewolucja Finów, czyli mieszkańców Finlandii. Chcą się wyzwolić spod panowania złych Polaków. Zobaczymy, czy im się to uda. Cała armia polska zmierza na Finlandię, na Helsinki. Tymczasem armia Finów próbuje od południa przedrzeć się do Sankt Petersburga. Tutaj no Polacy wygrywają, no, mają przewagę liczebną. Finom udało się zająć Sankt Petersburg, lecz Polacy zajęli Helsinki. Coś za coś. Polacy z powrotem odebrali Piotrogród i oblężają stolicę Espero. No, stolica się nie utrzyma. Zostało tylko malutkie, no może nie takie malutkie, ale jednak miasteczko Aroina. Cała armia Polaków zmierza w kierunku tej stolicy. Yy, chyba, chyba się jej nie uda utrzymać, coś mi się wydaje. Ech, ta. No cóż, Finom prawie się udało.
Uznajmy, że to Niemcy, ok? Że to wielkie Niemcy y, wyzwoliły się z rąk Polaków razem z Włochami, Francuzami i Serbami, Chorwatami i tam innymi narodowościami na Bałkanach. Polacy mogą mieć problem z pokonaniem Niemiec, choć no tutaj widzimy, że Polacy niszczą armię niemiecką. Zajęli Sarajewo, zajęli Berlin. <laughs> No niestety. O, kolejna rewolucja na horyzoncie. Tym razem Bułgaria. Mała Bułgaria. I jeszcze Turcja. Turcja nie walczy z Polakami. Turcja się wyzwoliła pokojowo. No tutaj Bułgaria raczej przestanie istnieć, ale za to Turcja jest wolnym krajem. Polacy nie chcą póki co jej zniszczyć. Dobra widzowie, to był pierwszy odcinek z tego czegoś. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. I ten, e, chyba was żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku.